Powiedz Regisowi, kiedy będziesz gotowy do walki. Dobra. To jeszcze raz Sawę i robimy to. Ciekawe, czy zgnilec zacznie się ten... wybuchnie, jak dostanie damage z Arda. Hop. Czy nie wybucha, co jest? Ty! Że co? Bo nie wybucha... Nie chciało ci się wybuchnąć, kurwa, ale jak podszedłem, to wybuchłeś. Widzowie są w szoku. Ja również.
Po prostu miejmy to za sobą.
Ała! Patrzcie, Wiedźmin na macie jest super łatwy. Dobra, i teraz wybuchać, skurczysyny. Kurwa, miałeś wybuchnąć! Ty! Jaki pet! Jak podejdę i będę chciał zaatakować, to wybuchnie. Przysięgam.